W końcu odnalazłem szczęście, czuję je w sercu. Nie chcę, żeby odeszło, bo żyłem w stresie, w mętliku. Ty, mam nadzieję, że już zawsze będzie przy mnie. Każdy dzień to prezent, choć los bywał zimny. Nie patrzę na metkę, nie liczy się brand, bo wszyscy na tej ziemi jesteśmy tacy sami, man. Nieważne, co nosisz, czy Gucci, czy Cropp, ludzkie serce warte więcej niż hajs czy diament. Mam szczęście w rękach, nie puszczam go już. Niech zostanie ze mną, niech trwa cały czas tu. Równość ponad wszystko, choć świat jest pełen kłamstw. Chcę znaleźć miłość życia, ale ciągle mam strach. Chciałbym znaleźć tę jedyną, co patrzy na mnie. Nie na to, co mam w kieszeniach, nie na moją klasę. Bo w tych czasach miłość łatwo tracisz w tym wyścigu. Większość kobiet patrzy na pieniądze, a nie na charakter i stylu. Ale nie poddam się, będę szukał dalej, bo wierzę, że gdzieś tam jest ta, co prawdziwą miłość daje. Nie chcę fałszu, chcę ciepła, chcę wsparcia. Niech miłość będzie czysta, niech to będzie prawda. Ha, mam szczęście w rękach, nie puszczam go już. Niech zostanie ze mną, niech trwa cały czas tu. Równość ponad wszystko, choć świat jest pełen kłamstw. Chcę znaleźć miłość życia, ale ciągle mam strach. Nie liczy się złoto, nie liczy się blask. To, co mamy w środku, buduje nasz świat. Jedni gonią za hajsem, inni za spokojem. Ja chcę tylko szczęścia, z miłością przy boku stoję. Mam szczęście w rękach, nie puszczam go już. Niech zostanie ze mną, niech trwa cały czas tu. Równość ponad wszystko, choć świat jest pełen kłamstw. Chcę znaleźć miłość życia, ale ciągle mam strach. I choć droga trudna, choć świat daje testy, to wierzę, że odnajdę to, co naprawdę jest najlepsze. Z sercem pełnym wiary, z głową do góry, bo szczęście to nie pieniądz, to miłość, co nigdy nie zburzy. I choć droga trudna, choć świat daje testy, to wierzę, że odnajdę to, co naprawdę jest najlepsze. Z sercem pełnym wiary, z głową do góry, bo szczęście to nie pieniądz, to miłość, co nigdy nie zburzy.